Nic mi nie upadło! Sisterhood! Excuse me! Co tu będzie się działo? Wygląda trochę jak kupa. <gasps> Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. W końcu udało mi się skompletować wszystkie kosmetyki genzie, więc przychodzę do Was z ich testem. Będzie oczywiście szczerze, więc zaczynajmy. W całej serii nie ma żadnych kosmetyków do twarzy typu podkład, korektor, puder, ani bronzer, ani róż, więc jakby mam to już na sobie i przejdę do mięsa. Najpierw pokażę Wam wszystkie produkty, a potem będę ich po- używać po kolei. Mamy produkty do brwi, kolorowe maskary, konturówki do ust, pisak do piegów, paletę cieni i kolorowe linery. A więc na pewno od razu widać, że ta seria jest bardzo kolorowa, więc zacznę od pierwszego produktu, którego normalnie bym użyła już jakby po zrobieniu twarzy, czyli do brwi. I tak jak Wam pokazywałam, są trzy różne kolory do brwi. Jest przezroczysty, potem jest blondie i brownie. I wydaje mi się, że ja sobie zacznę od blondie i zobaczę, jaki to ma kolor. Jakby co, to nigdzie nie patrzyłam na recenzję tych kosmetyków, bo nie chciałam się niczym sugerować, więc jak je otworzę, to będzie pierwszy raz, jak je będę widziała. Więc... <laughs> Nic mi nie upadło! Uuu, okej. Ej, podobają mi się te opakowania. Wydaje mi się, że to będzie chyba taki żel e, do brwi. Bardzo mała szczoteczka i rzeczywiście bardzo jasny kolor. Zobaczę, jak to będzie wygląda, u, wyglądało u mnie. Wezmę sobie moje małe miniaturowe y, lusterko z Baby Yodą. Zobaczymy na tej brwi, czy tu coś w ogóle będzie widać. Okej. Hmm. Dobra, spineczki. Much better. No dobra, nie jest najgorzej. Coś układa. Po prostu to ten pierwszy przejazd był taki, że miałam wrażenie, że to nic nie robi. Spróbuję jeszcze tego ciemniejszego brownie. Co jest? Już chciałam tak delikatnie, bo wiem, że wypada i nagle nie robię tego specjalnie, przysięgam. Ten był akurat przyklejony, więc musiałam mocniej... No bez sensu, dobra, nieważne. Brownie jest już w takim ciemniejszym kolorze. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy on daje kolor? Uuu, daje kolor, okej. Ogólnie na pierwszy rzut jest to dość delikatny produkt. W sensie, że trudno jest sobie nim zrobić krzywdę po przejechaniu raz. Nie zabarwi Wam bardzo jakoś tych brwi i skóry. Nie utrwali też tak mega na maksa, tylko trzeba parę razy rzeczywiście tym przejechać, żeby coś tam się zaczęło dziać. Na pewno nie jest to nasycenie koloru jakichś górnych e, lotów, ale też właśnie zależy, co kto potrzebuje i o co komu chodzi. Przez to, że to jest tylko żel, to jeszcze uzupełnię sobie jakieś brakujące włoski e, markerem do brwi, tak żeby uzupełnić ich kształt, bo wiadomo, że żaden żel tak nie Nie zrobi dokładnie jak my chcemy. No i wstępnie muszę powiedzieć, że jest ok. Ten jasny kolor rzeczywiście jest do jasnych włosów, ciemniejszy jest taki bardziej uniwersalny, więc wydaje mi się, że naprawdę fajnie to opracowali. No i wiadomo, przezroczysty jest po prostu przezroczysty i tylko układa wam brwi. Nie wiem, jak to się będzie trzymać, ale ogólnie nie czuć takiej, wiecie, warstwy, tak że to jest utrwalone mocno. Tylko to raczej jest tak, że jak przejedziecie sobie palcem, to już raczej wszystko się popsuje, ale dopóki nie dotykacie, jest sztos. Przeczytałam teraz napis na opakowaniu. Trik wizażysty. Przeczesz brwi szczoteczką zgodnie z kierunkiem wzrostu włosków, aby uzyskać modny, naturalny efekt makijażu. W ogóle nie rozumiem tego triku. Chyba każdy tak robi. Myślałam, że trik to będzie na zasadzie, nie wiem, przeczesz najpierw to, a potem w to, żeby jeszcze lepiej utrwalić, albo coś takiego. A to jest na zasadzie, no przeczesz tak jak zwykle. Makijażysta poleca. Okej, kolejne produkty. Tak naprawdę następnym krokiem byłoby już oko. I tutaj mam paletę cieni i dodatkowo kolorowe linery, jak widzieliście, więc ciężko będzie mi zrobić cały makijaż wszystkimi produktami, ale postaram się jak zwykle. Może będę wyglądała na koniec dosyć dziwnie, ale przynajmniej przetestuję na tyle, na ile mogę. Więc uwaga, uwaga. Uuu, o, u, o, tu, tutaj jest jakiś trik. A dobra, najpierw pokażę wam. O. A, dobra, czyli to nie jest trik, tylko jest tutaj y, wiadomość dla nas. Więc opis jest bardzo fajny, kolory też są bardzo ładne. Wydaje mi się, że ten będzie bardzo ciężkim kolorem. A więc czas na swatche. O, te kolory się powtarzają. O, proszę bardzo. Tu jest na przykład eyeliner, który się też nazywa Be You Not Them. Ale zobaczmy swatche bez żadnego, wiecie, takiej żadnej bazy pod cienie. Okej. Tutaj może być pewien problem. Może być klops. <gasps> Okej. <laughs> Nie wiem, co to była za reakcja, ale ja nie wiem czemu myślałam, że te kosmetyki będą hitem, w sensie, tak patrzę na te kolory, u, fajne, fajne, no i wiadomo, Genzie nie wypuściłaby niczego słabego. Eee, dobra. Moje pierwsze wrażenie to takie, że prawie w ogóle nie widać tych kolorów. I jestem tutaj dosyć mocno zawiedziona, bo jeżeli to wygląda tak na ręku, to zwykle jest tak, że na oku wygląda gorzej. Najlepiej wyglądającymi kolorami jest ten, czyli Be Fearless, i różowy, czyli Girl Boss, a reszta jest naprawdę bardzo, bardzo delikatna. Użyję tutaj bazy pod cienie, bo wydaje mi się, że bez bazy to jak gdyby będzie bardzo trudno ocenić te cienie w jakikolwiek pozytywny sposób. Wezmę Urban Decay Primer Potion. No, powiem wam szczerze, że naprawdę się zastanawiam, co tu będzie się działo. Niech mi pomoże chociaż pędzel atomówki, bo jest cudowny, przepiękny i w, w kolorach. To by mógł być ich pędzel, ale nie jest. <laughs> Dobra, może najpierw ten, który mi się podobał najbardziej. Zobaczmy, zobaczmy różowy. Nabiera się ładnie.
Zobaczymy. O! Uuu, ho, excuse me! Jakby e, widać to, nie? Widać to. Zastanawiam się, czy to jest kwestia bazy, chociaż ten kolor akurat był całkiem ładny, więc różowy jest ok. Sprawdźmy teraz ten pomarańczowy. Bo on też był ładny. <gasps> Uuu, jaki neonowy! Ej, piękny! Ogólnie widać, że dzieje się całkiem nieźle. Z tego co pamiętam, kosmetyki Bell nie są zbyt dobrej jakości i właśnie raczej spodziewałam się tego, co miałam na ręku, ale tutaj, jak widzicie, jak sobie nakładam tak, to jest całkiem nieźle. Różowy z tym pomarańczem bardzo ładnie wygląda. Na razie tak zostawię jedno oko, zobaczymy, jak to się rozwinie i wezmę drugi pędzelek. I teraz użyję tych takich cieni, które wyglądały gorzej. Be You Not Them. Może też będzie o wiele lepiej wyglądało na oku. Let's go. Chyba trochę lepiej niż na ręku, ale jest taki bardzo smutny jakby ten kolor w porównaniu do tych, no bardziej nasycony niż bym myślała, ale ten kolor chyba na razie wypada moim zdaniem najgorzej. To teraz się przerzucę na zielony cień. Please work. O, okej, dobra, zielony trochę lepiej. Na pewno wygląda lepiej niż na ręku, więc znaczy, że rzeczywiście ta baza dużo dała, bo po prostu cień się o wiele lepiej klei, ma ładniejszy kolor. Bardzo mi się podoba ten zielony, jest bardzo ładny. Dodam go jeszcze trochę może tu, żeby tak mi nawiązywał. O, patrzcie, tutaj chyba nie miałam bazy aż tak blisko nosa i już ten kolor jest zdecydowanie słabszy i jeszcze bardziej szarawy, widzicie? Tu versus tu, więc naprawdę te cienie muszą mieć po prostu bazę, bo inaczej klops. Okej, więc został nam tylko żółty. Zobaczmy, jak on tutaj wyjdzie. Ładnie się nabiera. O, o, chyba też coś z tego będzie. Trzy razy jak się go nałoży, to jest widoczny. Zobaczmy po tej stronie. Zdecydowanie bardziej podoba mi się to oko niż to, dlatego że tutaj jakby trochę mi psuje ten niebieski, który nie jest do końca takim moim vibe'em, bo tutaj i ten różowy, i ten pomarańczowy są takie mocno neonowe, a tutaj tak naprawdę tylko ten zielony, no i wiadomo żółty. Ale jeżeli miałabym pomyśleć, jak wygląda jakość tych cieni w stosunku do ceny, bo ta paleta kosztowała około czterdzieści pięć złotych, to wydaje mi się, że mogłoby być trochę lepiej, chociaż i tak to jest jedna z tańszych palet. Na pewno jak ktoś zaczyna przygodę z kolorami, w ogóle z cieniami, to może to być fajna paleta na początek, bo nie pracuje się nią jakoś mega trudno. Natomiast no właśnie jeden jest kolor, który tak troszeczkę z tego wszystkiego odstaje. Zapomniałam jeszcze podać cenę tego produktu do brwi i to kosztuje około dwadzieścia złotych, więc wydaje mi się, że jest totalnie w porządku jak na taką jakość.
Zobaczymy jeszcze, jak te cienie będą się trzymać, ale znowu wydaje mi się, że jeżeli jest baza, to będą się trzymać zdecydowanie dłużej, bo po prostu się będą kleić do tego oka. Wydaje mi się, że tutaj bym poszła w troszeczkę tańszą paletę, w sensie, że mogłoby to kosztować trochę mniej, ale zobaczmy jeszcze, jak będą wyglądać linery. Będę wybierać zupełnie randomowo. Zacznę od zielonego. You Can't Stop Me. Wygląda w ten sposób. Be Fearless, czyli to w teorii ma być ten pomarańczowy. Be You Not Them. Uuu, ładny kolor. Dalej mamy Girl Boss i żółty, uwaga. Sisterhood. Ogólnie wyglądają dla mnie mega zachęcająco. <laughs> O, prawie mi wypadło. I mam wrażenie, że ich pigmentacja może być zdecydowanie lepsza. Chyba zacznę od razu od tego niebieskiego koloru. I przejadę sobie chyba już po prostu po oku, bo nie ma co tracić czasu. Hmm. Okej. Na pewno kolor jest zdecydowanie lepszy niż cień. Pigmentacja jest trochę słaba, ale ogólnie nie jest najgorzej, bo nałożyłam dwie warstwy, albo tam, nie wiem, trzy, ale chyba dwie. I już jest taki kolor chyba, jaki powinien być, taki ostateczny. I rzeczywiście widać go z daleka, więc to jest chyba okej. Całkiem łatwo się go używa, robi całkiem precyzyjne te linie. Nie rozlewa się, ma dobrą gęstość, nie jest też za gęsty. No dobra, zobaczymy, jak on zastygnie, że tak powiem. I teraz lecę z zielonym. Śmieszna jest taka pudrowość tych, yy, tych linerów. Są takie jakby trochę kredowe. Okej, on jest troszeczkę mniej widoczny, ale pewnie przez to, że właśnie miał być taki, nie wiem, może trochę bardziej neonowy. Ale trudno jest mi ocenić, co jakby chcieli tutaj osiągnąć. Jedno jest wiadome, na pewno trzeba nałożyć co najmniej dwie warstwy tego linera, albo trzy. W zasadzie teraz zielonego nałożyłam trzy, żeby był widoczny, więc jeżeli komuś zależy na szybkości, no bo zwykłe linery takie trochę droższe i bardziej profesjonalnych firm, no to wystarczy, że przejdziecie raz, tak jak czarny eyeliner. Przejdziecie raz i macie już kreskę. A tutaj na przykład ten zielony jest bardzo mało widoczny, ale no widać, że po prostu albo taniej, albo, albo lepiej. One kosztują dwadzieścia pięć złotych za słoiczek, więc wydaje mi się, że jak na taką jakość to jest ok, no ale wiadomo, trzeba się więcej narobić, bo rzeczywiście no dwie warstwy to jest minimum, najlepiej trzy, ale przerzucę się teraz na pozostałe kolory, bo mam jeszcze te i żółty. Zobaczymy, jak sobie poradzi różowy. Okej, więc jak widzicie, no pierwsza warstwa jest mało widoczna. Trzeba jeszcze nabrać więcej produktu i naładować drugą. I najlepiej trzecią. No dobra, okej. I teraz mamy pomarańcz. Hops, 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 hops. Tutaj akurat kolory nie, od, y, nie odchodzą od siebie jakością. Rzeczywiście widać, że każdy z tych kolorów trzeba nałożyć dwa albo trzy razy. Czasami jest tak, że na przykład jakiś kolor jest mocniejszy, drugi jest słabszy. A tutaj wszystkie są mniej więcej podobne. Okej, całkiem nieźle. I teraz został nam ostatni żółty.
I zobaczmy, jak on tu się będzie zachowywał. Mm. Wydaje mi się, że przez to, że jest taki dosyć jasny, to tu akurat dwie warstwy są całkiem spoko, ale no i mimo wszystko ta trzecia jednak dodaje takiego, wiecie, takiej intensywności. Okej, on ma chyba najmniejsze takie nasycenie jakby koloru, ale jest najjaśniejszy, więc dosyć mocno go widać. Chociaż tutaj jak dam trzecią warstwę, to już widać, że to jest żółty, a nie po prostu jakiś tam jasny. Natomiast wiem, że jakbym to robiła takimi e, trochę lepszymi linerami, to wyszłoby mi to zdecydowanie szybciej, tak mniej więcej dwa albo nawet trzy razy szybciej, bo to przecież wszystko zależy od ilości warstw, którą się nakłada. Ale finalnie podoba mi się, jak to wszystko wygląda, bo wiecie, jest kolorowe i jak się człowiek postara, to po prostu da się to zrobić tak, jak się chce. I zaraz jeszcze przejdę do trwałości tych linerów, zobaczę, czy się rozmazują, czy nie, ale dam im tak porządnie zasnąć i przejdę w takim razie do kolejnych produktów, czyli do kolorowych maskar. Zacznę może od koloru Power. Ładne te opakowania, naprawdę. Bardzo mi się podoba ten zielony z różem. Uuu, intensywny, okej. Zobaczę na ręku. Mhm. No dobra, widać, że coś tam się dzieje. Nie wiem, jak będzie na rzęsach. Zobaczę może na dolnych. O, okej, coś tam widać. Coś tam widać. Rzeczywiście robi się tak różowo. Ale też te rzęsy są takie mało widoczne mimo wszystko, bo jakby jak zobaczycie sobie z bliska, to widać, że to jest różowe, ale jak już tak dalej, jak normalnie się na przykład z człowiekiem rozmawia, nie wiem, pół metra czy coś, no to ja na przykład w lusterku prawie w ogóle tego nie widzę. Spróbuję sobie jeszcze nałożyć e, normalny czarny tusz do rzęs i potem na to na przykład nałożę. Zobaczmy fiolet Badass. Uuu, śliczny kolor. Też zobaczę, czy to w ogóle będzie widoczne. Jak nie, to dam na czarny. Hmm, przez to, że te tusze są takie jasne, to właśnie trochę tego nie widać. Więc ten y, lila dla mnie jest trochę gorszy. Może na przykład niebieski. Uj. Całkiem ładny, turkusowy. Może spróbuję dołożyć do tego. O, okej, turkusowy chyba ma więcej koloru niż ten fiolet. To jeszcze mamy ostatni, żółty. I te tusze kosztują dwadzieścia pięć złotych, więc też jest okej. Jest to całkiem dobra cena. Ten jest bardzo ładny. Zobaczymy, czy będzie widoczny. Dam go na dolną powiekę. Uuu. Jest widoczny. No dobra, jest widoczny, ale wygląda to mega dziwnie. Do jakiegoś specjalnego makijażu albo do charakteryzacji to jest super, bo się tworzy taki jakiś trochę bardziej crazy look. Tak na co dzień do makijażu bym tego nie dawała. Zobaczę teraz, jak wygląda różowy na czarnym, bo to już wyschło, więc zobaczmy, czy tu coś Da? Chyba tylko tyle, że po prostu ten kolor się miesza. Serio, teraz nakładam na siebie wszystko, co tylko mogę. No, niebieski wygląda całkiem nieźle. Nie wiem, no musicie ocenić. Jak dla mnie to jest po prostu, nie widzę do końca w tym sensu. Jeżeli chodzi o cienie, fajnie, linery fajnie, maskara chyba bym nie używała i na pewno bym nie kupiła drugi raz. Więc zobaczmy może te linery, jak to wygląda. Czy one się będą nam rozmazywać? Uuu, są bardzo takie szorstkie. O! Niebieski jest najsłabszym ogniwem. Są całkiem odporne, można powiedzieć. Przyjadę jeszcze raz. Próbuję zmazywać i rozmazywać, chociaż ten różowy też trochę rozmazał, niebieski wiadomo. No, czyli niebieski i różowy takie trochę najsłabsze, ale całkiem nieźle. Zobaczymy jak z chusteczką. O, z chusteczką też nie zmywają się od razu, czyli rzeczywiście trzeba im dać trochę takiego, wiecie, takiego trochę tutaj mazania, żeby to się zmyło, więc chyba jest okej. Jak na, to są naprawdę tanie linery, więc wydaje mi się, że jest spoko. Tusze do mnie nie przemawiają, a cała reszta oka jest okej. I teraz zostały dwa ostatnie rodzaje produktów, czyli rzeczy do ust i pisak do piegów, z którym miałam największy problem, najdłużej nie mogłam go znaleźć. On po prostu był taki, nie ma, out, skończyły się, nie ma i nie będzie. Więc na niego czekałam najdłużej i dlatego ten test pojawił się tak późno, ale najpierw przejdę do ust. Mamy tutaj cztery kolory. Jeden to taki brązowy nudziak i nazywa się Work. Jest trik wizażysty. Nadaj ustom wymarzony kształt. Obrysuj ich kontur, zaczynając od zewnętrznych kącików, aby uzyskać efekt wydatniejszych ust, poprowadź kreskę tuż ponad ich naturalnym konturem. Okej, ten trik wizażysty jest już zdecydowanie lepszy, natomiast to, żeby powiększyć usta to trochę nad konturem, to też mam wrażenie, że to już jest taka wiedza powszechna, ale może rzeczywiście jak ktoś dopiero zaczyna z make-upem, wydaje mi się, że dla kogoś może to być spoko. Samo opakowanie... O, o! Bardzo łatwo to zeszło. Na zasadzie nie dotknęłam prawie w ogóle tego, więc boję się, że to może się otwierać w kosmetyczce, bym tego absolutnie nie nosiła. Więc zapakowanie wygląda tak. Jest dosyć twarda, no bo to do ust i kolor jest dosyć ciemny, taki a la lata dziewięćdziesiąte, wczesne dwa tysiące, więc całkiem spoko jak na ten czas. Teraz mamy Jasker. Tutaj mamy taki neutralny, bardziej różowy, całkiem ładny kolor też. Trzy Slay, bardzo ładny odcień, chłodniejszy, ciemniejszy. I ostatni, czerwony, taki bardziej Queen. Uuu, okej. Przepiękny kolor czerwieni, przepiękny. Wydaje mi się, że wszystkie te kolory są bardzo ciekawe i też bardzo uniwersalne, muszę przyznać. Więc zobaczmy dwójkę. Tak, dwójkę. Jest taki w miarę neutralny. Mm, to jest w ogóle bardzo podobny kolor do moich ust chyba. Ale to też spoko.
Jak się ma taką konturówkę jak usta, to naturalnie można właśnie nadać im ładniejszy kształt. To jest trochę bardziej różowa. Wygląda całkiem spoko, kolor jest ładny, dosyć łatwo się aplikuje, fajne jest to, że jest jakby wykręcana. No i ogólnie całkiem fajne krycie, łatwo i szybko się to zrobiło, więc wydaje mi się, że jak najbardziej na plus. I teraz sprawdzę sobie jeszcze inny kolor, może mniej różowy, może teraz wezmę właśnie ten pierwszy, ten taki bardziej brązowy. Mm, ładny. Ale rzeczywiście jest dosyć twarda ta konturówka, jak sobie przejeżdżam tak nie po konturze, tylko próbuję trochę wypełnić, to jest dosyć twarde. Mogłabym mieć trochę lepszą pigmentację, ale kolor jest naprawdę ładny. Trochę przebija spod tej konturówki jak gdyby mój naturalny kolor ust, więc jest trochę mniej brązowa, a taka bardziej różowawa, ale ogólnie bardzo mi się podoba i nawet właśnie pasuje do tych oczu, więc bym powiedziała, że jak najbardziej na plus. Trójeczka. Mm, a to jest bardziej gładka. Zdecydowanie czuję, że jest bardziej gładka niż ta jedynka. Tylko że łatwiej się przesuwa, łatwiej się rysuje. Okej. Trochę bardziej różowa wychodzi niż myślałam. Na ręku jest trochę bardziej fioletowa, trochę bardziej chłodna, więc chyba ten kolor jest dla mnie zbyt jakby intensywny, ale z drugiej strony dobrze pasuje do tego różowego, więc jakby fajnie, że to wszystko się łączy i mimo wszystko te kolory naprawdę fajnie wychodzą razem w połączeniu ze wszystkim. No i teraz wiem, że na pewno nie będzie to pasować, ale lecę z ostatnim kolorem konturówki, bo po prostu jestem ciekawa, serio. Mm. Ale intensywna. No to nie mogę mówić, bo czerwień nie wybacza. No dobra, chyba sobie troszeczkę za bardzo wyjechałam, ale tutaj też spodziewałam się trochę innego koloru, bo myślałam, że będzie trochę ciemniejszy i trochę bardziej czerwony, a mimo wszystko on wchodzi jednak trochę w róż. Więc tak naprawdę mój faworyt to są te dwa pierwsze kolory, czyli ten brązowy i e, różowy, taki nudziakowy, ale wszystkie są naprawdę ładne. No to teraz lecimy z pisakiem do piegów. Po prostu nigdzie nie mogłam go zdobyć. I mam kolor zero jeden Charming. Nie wiem, czy było więcej kolorów. Bardzo możliwe, że było, bo tutaj wszystkiego jest więcej. Ale ten udało mi się zdobyć. Freckleicious Pen. Uuu, okej, on jest jak marker. O nie, strasznie dziwny kolor jest tych piegów. Jest taki zielonkawy, więc mam nadzieję, że było więcej kolorów. I pewnie dlatego nie mogłam ich dostać, bo już są wyprzedane, bo są ładne, a ten akurat został taki mniej ładny. Ale przetestujmy to na twarzy. Zobaczymy, czy to jest dosyć łatwe i czy naturalnie wygląda. Zobaczę, czy da się to odbijać. No dobra.
Ja lubię sobie właśnie tak trochę je, wiecie, przyklepać, żeby nie były aż takie intensywne. I wiadomo, jak gdyby jak mam na twarzy tyle kolorów i jeszcze te piegi i wszystko naraz, to będzie to dosyć e, intensywny look. Ale z drugiej strony e, muszę przetestować dla Was wszystko. Bo tutaj mimo wszystko te kropki, każda ma podobny kształt. Można wielkość kontrolować naciskiem, że jak e, to delikatnie, to są mniejsze, jak mocniej dociskam, to są większe, ale nadal wszystkie są mniej więcej okrągłe. A czasami fajnie jest mieć takiego jakiegoś trochę innego piega, ale to już się naprawdę, wiecie, czepiam. Zastanawiam się też jak z utrzymaniem w ogóle tego pisaka, czy on się będzie trzymał długo na skórze, czy on zastyga, czy daje fajny kolor. Może się też dosyć szybko brudzić od podkładu i innych rzeczy, które macie na twarzy, bo już widzę, że na przykład teraz, po tym całym zabiegu, już ta końcówka pisaka, jakby jak widzicie, jest zdecydowanie jaśniejsza i mniej się nakłada tego produktu. Ale jest okej, nadal działa. Wydaje mi się, że ten pisak jest naprawdę spoko. Trochę to trwa, ale mimo wszystko daje bardzo naturalny efekt. Nawet ten kolor, o którym mówiłam, że jest taki słaby, to się wpasowuje w taki chłodniejszy typ urody. Ten kolor, o którym mówiłam, chciałam Wam pokazać w ogóle, jak wygląda na białym, na chusteczce. Tak, w sensie to jest dokładnie ten pisak, on naprawdę jest zielony. Szczerze mówiąc, wygląda trochę jak kupa. Ale na twarzy nie wygląda najgorzej. Ten pisak kosztuje około dwadzieścia złotych, więc wydaje mi się, że jak na dwadzieścia złotych to jest naprawdę super. Konturówki jeszcze kosztowały też chyba około dwadzieścia złotych, więc też spoko. I jakbym miała podsumować te kosmetyki, to powiem, że dla młodych osób, które jak gdyby zaczynają dopiero z make-upem, nie mają aż tak dużo doświadczenia, rozeznania i przede wszystkim kasy na takie jakieś mega profesjonalne kosmetyki, to to jest naprawdę dobry wybór, bo daje fajny efekt, nie jakiś mega pro, nie wiadomo jak długo się utrzymuje, ale możecie tym zrobić naprawdę spoko make-up i możecie zrobić bardziej szalony, możecie zrobić bardziej normalny, piegi, neutralne usta, no naprawdę daje bardzo dużo możliwości, więc szczerze mówiąc jestem pozytywnie zaskoczona. Brew zdecydowanie się trzyma, fajny kolor, cienie na razie też się trzymają, fakt, że nie minęło za dużo czasu, ale wszystko się ładnie trzyma. Eyelinery też się trzymają, wyglądają całkiem spoko, dużo tutaj było pracy, ale efekt finalny jest ładny. Piegi tak samo fajnie wyglądają, nie wiem ile się będą trzymać, ale jak widzicie są całkiem naturalne. I konturówka tak samo, też ładne krycie, dosyć łatwo się nią pracowało, więc ogólnie genzie, brawo, naprawdę spoko opcja.